Witam kolegów hodowców. Tutaj pokazywałem wczoraj gołąbka, którego musiałem sam karmić. A dzisiaj, o, nakarmiony na szczęście, bo przedwczoraj był głodny. Pechowo jego mamusia zastępcza się zgubiła. Nie przyleciała z pierwszego lotu. Samiec młodego olał, ale chyba dzisiaj się wziął za karmienie, bo na jajkach mu się znudziło siedzieć bez samicy. No i całe szczęście, bo bałem się, że coś młodym się może stać. O, główienko, kupa ładna, że coś się może stać. Ale na szczęście tu młódek jest dzisiaj nakarmiony. Także ulga, już dzisiaj nie muszę go karmić. Także takie młódki tutaj pozostawały. Tu przełożyłem wszystkie młode do tego gołębnika, które były za małe, żeby jeden gołębnik już po prostu przeszedł na bez młodych. No a tu jeszcze się, tak powiem, z młodymi. O, same wanluny zostały. Akurat same pstre. Same pstre z moich wanlunów na długi dystans. Akurat wszystkie, znaczy nie, jeden niebieski. No a tak cztery wanluny zostały. Także na szczęście po jednodniowej interwencji i karmieniu. Po jednodniowej interwencji i karmieniu wszystko się ułożyło. Także udało się chyba młodego uratować. Właśnie nie wiem, czy on sam je. Same się jedzenia chyciły w końcu. No nie miałem czasu zaobserwować. Co śmieszne, to widzę, że same samiczki. Nie wiem, jak to się stało. Same samiczki chyba zostały. O, malutka. Także tak się kończy historia z zastępczą mamą. Chyba wszystko się uda. Takie pstre mam. One takie są z całej rodziny, bo to są właściwie kuzyni. Mam kilkora dzieci po bazowej parze, więc to są po nich. Pozdrawiam. Dobry lot.